Cześć dziewczyny, tutaj Katarzyna z Wigello kropka p l. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować model peruki syntetycznej, która nazywa się New Anna. Za chwilę przymierzę Wam pozostałe kolory, ale zacznę od tego, który podoba mi się najbardziej. Nazwy modeli będę wyświetlała tutaj Wam za każdym razem na dole, bo one są bardzo skomplikowane. Producentem tego modelu jest niemiecka firma Gisela Mayer, a model New Anna oparty jest na klasycznym, tradycyjnym czepku. Jest bardzo elastyczny, tutaj ma regulację obwodu głowy na gumce zapinaną na rzepy. Pasuje na obwód głowy od pięćdziesiąt cztery do pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, myślę, że maks. Prezentuje się tak. Bardzo wygodna fryzura z lekko podniesioną tutaj górą, jak widzicie, i delikatną grzywką. Następny kolor, który Wam przymierzę, jest przez Was bardzo lubiany. Nazywa się G M S sto jeden i on jest bardzo nietypowy, bo to nie jest ani kolor siwy, ani platynowy, ani blond. To jest coś pomiędzy. Jak widzicie, ten model jest tutaj u góry bardzo fajnie podniesiony. Można go trochę uklepać, jeżeli chcecie, ale nie bardzo, bo to jest jego plus. Jeżeli szukacie takiej fryzury z uniesioną górą, to model New Anna jest całkiem fajny. A następny kolor, mimo że na pierwszy rzut oka wydaje się odrobinę podobny, to jest całkiem inny. Po pierwsze jest cieplejszy, po drugie ma bardzo ładne i nowoczesne odrosty. I to także jest bardzo, bardzo kolor lubiany przez nasze klientki. Dlaczego? No zobaczcie, po pierwsze blond jest bardzo ładny, taki zgaszony, spokojny, lekko słomkowy. No i super modne, piękne odrosty. Już Wam go trochę przeczeszę, pokazuję, jak on wygląda. Tak na ucho. Ale to jest generalnie model do zaczesania za ucho z takimi lekkimi baczkami, bo te baczki zawsze muszą być, bo one tutaj nam troszkę zasłaniają nasze włosy, jeżeli je mamy. A na koniec zostawiłam Wam bardzo ciekawy kolor. Jak dla mnie to jest chyba wiśnia z takim lekką oberżyną. Sama nie wiem, przymierzę, zobaczycie, ale jest bardzo ciekawy, więc jeżeli szukacie nietypowych kolorów włosów, to może ten następny jest dla Was. Koło takiego koloru trudno przejść obojętnie.
Ma tutaj delikatne odrosty, ciemne, naprawdę fajnie to wygląda. Jeżeli model New Anna Wam się podoba, albo jeżeli po prostu szukacie peruki dobrej jakości, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego wigello kropka p l. Możecie także przyjechać do nas osobiście do Poznania i zmierzyć modele, albo do nas zadzwonić, bo z nami wszystko przez telefon można załatwić. Namiary na nas nad albo pod wideo, zależnie czy oglądacie mnie na Facebooku czy YouTubie. Do zobaczenia.